No hej, tu Sherlock, zapraszam na W O T odcinkowo dziesięć i dzisiejszy oraz następny epizod będzie toczył się na mapie Autostrada i za każdym razem zobaczycie co innego, jednak oba odcinki będą stanowić części jednej całości. Tytuł dzisiejszego meczu L T cztery trzy dwa to Patrz komu spotujesz, bo bardzo często może zdarzyć się, że zajęliśmy naszym czołgiem lekkim idealną pozycję na start, a praktycznie nikt nie ustawił się na pozycji, by w ogóle z tego nawet skorzystać. No jak widzicie z minimapki, będzie tak właśnie i tym razem i mój dobry play na start zamiast korzyścią dla naszej drużyny będzie tylko zbędnym ryzykiem. Oczywiście zawsze mogę wziąć to ryzyko na poprawkę i zostać jednak na posterunku i nadal coś popróbować, no ale radziecki cztery trzy dwa nie jest za bardzo snajperem oraz też alfa czołgu lekkiego nie dodaje się szybko do dużych cyfr, a potencjalnie jestem w zasięgu rażenia wielu niewyspotowanych przeciwników, więc zostając tutaj mam raczej zapewnione, że stracę więcej niż sam zadam. I to tym bardziej w matchupie, w którym są trzy arty, które trzeba liczyć, że potencjalnie zawsze mogą być z nami w kombacie, więc nawet już samo to, że wiem, że ja wsparcia praktycznie nie mam wcale, a wróg może je mieć, raczej skłania mnie do porzucenia dobrego otwarcia i wycofania się do mojej drużyny, by ewentualnie przyjąć w jakiś bezpieczniejszy sposób nacierających na nas przeciwników, których celowo wpuścimy i ostatecznie wciągniemy w ogień krzyżowy w okolicach naszej bazy. I to bardzo ważne zrozumieć, że nawet najlepsze zagranie samo z siebie bardzo często nic nie znaczy, jeśli wykonujemy je samotnie, bo w pojedynkę mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie naszą własną siłę. A jeśli oponent zrobi to samo co my w kilka osób z przeciwnej strony mapy, to my samotni jak palec możemy jedynie jęczeć i kwiczeć, bo jeśli damy się złapać kilku czołgom, to praktycznie nigdy nie będziemy w stanie pokonać ich wszystkich, skoro element zaskoczenia i D P M jest zwyczajnie matematycznie po ich stronie, to przyłapani w przestrzale zejdziemy najczęściej momentalnie, albo jeśli nawet tylko nas obiją, to z niepełną pulą H P nie możemy już sobie pozwolić na pomyłkę ani agresywniejszy play.
I za każdym razem jak jedziemy spotować, ale nikt nas nie ubezpiecza, to komu tak naprawdę spotujemy i czy takie coś można w ogóle nazwać spotowaniem, skoro wiemy, że nie będzie z tego obrażeń, a więc i naszej asysty. No bo jakby się zastanowić, to po to właśnie czołg lekki ma tyle maskowania w ruchu, aby zająć na początku mocno wysuniętą pozycję i dać swojej drużynie okazję na zadawanie obrażeń z bezpiecznej dla nich odległości. Ale jeśli mimo tego, że my wykonamy swoją część na czołgu lekkim i nikt nie ustawi się na odpowiedniej pozycji, by dać sobie oraz nam korzyść, to co wtedy mamy zrobić? Mamy zostać obrażeni na wszystkich na pozycji, która nie daje nam w tej akurat sytuacji nic poza ryzykiem i gdzie wróg może mieć nad nami przewagę? Czy lepiej wycofać się albo zrelokować nawet całkowicie w inne miejsce, by szukać przewagi gdzie indziej? Zostać i robić coś, co nie działa, czy szukać kolejnej w kolejce skutecznej rzeczy? Bo gdy zostaniemy na pozycji, nawet gdy nie pomaga nam akurat nikt, bo w teorii grając właśnie tutaj mamy najlepiej i tak powinno się robić i wszyscy to mają rozumieć i tak właśnie postępować. Wyrządzamy sobie przysługę czy skazujemy się na karę. I stąd właśnie tytuł dzisiejszego odcinka. Patrz, komu spotujesz. Czołg lekki jest zbyt cennym taktycznym narzędziem dla drużyny, a bywają mapy, na których jest wręcz niezbędny, by sięgnąć po zwycięstwo. A praktycznie na każdej mapie, jeśli czołg lekki będzie w stanie dotrwać do końca bitwy, gdy siły obu drużyn są przerzedzone i można poruszać się po mapie swobodnie, to właśnie czołg lekki odgrywa kluczową, decydującą rolę. Pamiętaj więc, że zamiast trwać samotnie na straconej pozycji, nawet jeśli ze strategicznego punktu widzenia jest to optymalne zagranie, zawsze miej na uwadze jednak swoje bezpieczeństwo. Czołg lekki H P ma bardzo niewiele, pancerza zazwyczaj wcale, a funkcja, jaką pełnimy, jest zbyt ważna, by pozwolić ją zmarnować. Bo jeśli sojusznicy zagrali jak gały, to trudno, oddanie całego naszego czołgu na pożarcie wcale niczego nie zmieni i odpornych na myśli niczego nie nauczy. Dlatego w takiej sytuacji, gdy twój dobry play przechodzi bez echa, warto szukać rzeczy, które możemy wykonywać nawet samodzielnie, do których nie potrzebujemy nikogo i niczego innego. I niech sojusznicy, którzy nie rozumieją swojej roli, robią to, co umieją zrobić, a my jako czołg lekki musimy szukać siły gdzie indziej. Może gdzieś trzeba przyłożyć na chwilę naszą wizję, by pokazać inne cele. Może trzeba gdzieś szybko kogoś objechać i pomagać drużynie naszym D P M-em. Może trzeba ramię w ramię ustawić się na obronie, by przyjąć atak wroga. Opcji zawsze jest wiele i gdy nie mamy dogodnych warunków do pełnienia naszej typowej roli, bardzo często trzeba będzie improwizować. No a z racji, że czołg lekki jest zazwyczaj mocno szybki, możemy rozmyślać się co rusz i próbować czegoś innego i inaczej ugryźć oponenta, aby to poczuł. W tym akurat spotkaniu, widząc po średnich kątach, że moja drużyna ma lepszy skład, tym bardziej była to poprawna decyzja, bo zostając w grze, dałem sobie okazję na ciągłe pompowanie wyniku i bycie użytecznym. Przez to, że nie straciłem czołgu, zostałem w puli zagrożeń, z którymi musi liczyć się przeciwnik, a gdybym został i by mnie tylko rozstrzelali, bo byłem sam, prawdopodobnie i tak mecz byłby wygrany. Ale gdybym trzymał się kurczowo mojej roli i pierwotnego pomysłu, straciłbym cały użytek i wszystkie okazje, w których mogłem mieć znaczenie. I myślę, że jest to też morał tego odcinka, aby nie trzymać się kurczowo swojej racji, nawet jeśli jest ona w pełni zasłużona, bo W O T to gra, w której przede wszystkim należy się dostosować, a z racji rozpiętości umiejętności graczy, czasem nasze oczekiwania trzeba sprowadzić bardzo, bardzo nisko i zaakceptować, że nie mamy możliwości zagrać w najbardziej optymalny sposób. Ale patrząc na szerszy obraz, jest to po prostu niezbędne, by nie stracić okazji na fajny wynik, nawet jeśli nie wszystko ułożyło się idealnym, pożądanym torem. I to będzie wszystko, czym chciałem podzielić się dzisiaj z wami w tym odcinku. Wpadnijcie również na jedenaste wydanie serii, gdzie pokażę i opowiem o drugiej stronie medalu, gdy czołg lekki, przez to jakie zastał warunki na polu bitwy, nie może spotować wręcz wcale. Na dziś już uciekam. Powodzenia na randomkach i pa.